Wstałam do roboty na 6 rano, tam byłam cały dzień w pracy, później w domu, obiad, mąż, dzieci, coś tam, nie? To jest taki męczennik. A pani, która pracuje ciężko i mądrze, mówi tak: byłam w robocie od 6, ale zakupy zrobiłam online'owo, więc nie targałam siatki z Lidla.
Mhm.
Nie? Albo mam panią od sprzątania, która w momencie, jak ja pracuję, ogarnia mi dom, jak wracam do domu, mam czas dla dzieci, a nie robię sprzątania chałupy. Nie?
I jeszcze się kłócę z rodziną o to, że oni nie posprzątali.
A koszt tego 200-300 zł dziennie, to nawet raz na tydzień, jak ta pani posprząta. Już masz
Nawet raz na 2 tygodnie da się.
Wiecie co, wielokrotnie mówię mojej żonie, zatrudnij sobie kogoś do pomocy, stać nas, żeby przyszła pani do posprzątania. I wiecie co moja żona powiedziała? Że nigdy tego nie zrobi. Dlatego, że po pierwsze dla niej sprzątanie domu, noszenie zakupów, nawet jeśli mogłaby sobie ułatwić życie, jest po to, żeby pokazać, jak bardzo jej na nas zależy. I też po to, żeby pokazać naszym dzieciom, że nie wszystko w życiu można kupić. I niektóre rzeczy, ciężką pracę trzeba wykonywać, żeby pokazywać, że ma ona wartość. Bo jaką wartość w oczach naszych dzieci będzie miało sprzątanie pokoju, jeśli zatrudnimy kogoś, kto ten pokój posprząta. I zawsze byłem pod wielkim wrażeniem mojej żony, bo to był tytan pracy. Ja inspiruję się moją żoną i tym, że nie zawsze wszystko można zepchnąć na innych i nie zawsze trzeba i nie zawsze warto. Czasami warto zrobić te rzeczy wokół domu tylko po to, żeby zrozumieć, jak one są ważne w naszym życiu.